Kronika zmieniającego się miasta.
Realizacja modernizacji ulicy Grunwaldzkiej trwała dziewięć miesięcy. Zaczęliśmy pod koniec lutego od wyłączenia ulicy Królowej Jadwigi, która musiała zostać najpierw przebudowana do ruchu dwukierunkowego. A za kilkanaście dni, dwunastego listopada, będziemy mieć już do czynienia z docelową organizacją ruchu, czyli dwukierunkowym ruchem ulicą Grunwaldzką, dwukierunkowym ruchem ulicą Królowej Jadwigi i pewnymi modyfika- modyfikacjami ruchu w obrębie ulicy Zielona, Pocztowa. Ale myślę, że to są zmiany, do których kierowcy są już przyzwyczajeni, ponieważ te ostatnie już zmiany organizacji ruchu staraliśmy się wprowadzić tak, żeby ta docelowa organizacja nie była rewolucyjną zmianą. Wykonawcą projektu był Budimex Dromex, który wykonywał już pierwszy i drugi etap projektu Miasto Twarzą do Autostrady. dwadzieścia pięć milionów zapłacimy za, ten, za realizację tego projektu. To nie są duże pieniądze w stosunku do zakresu prac i do użytych materiałów. Trzeba mieć świadomość, że tutaj użyliśmy materiały, które starczą na wiele, wiele lat. Myślę, że na kilkadziesiąt, przez kilkadziesiąt lat nie będzie trzeba ingerować w infrastrukturę chodników, w krawężniki, w architekturę uliczną. Będziemy to raczej uzupełniać, dodawać nowe elementy, ale nie będzie konieczna po prostu całkowita wymiana. Chciałbym jeszcze przypomnieć Państwu, że ten projekt to nie polegał tylko na tym, że zrobiliśmy coś ładnego na powierzchni, ale przede wszystkim całkowicie zmieniliśmy infrastrukturę podziemną, tak żeby do tego tematu już po prostu nie wracać. Żeby nie był to powierzchowny remont, który czasem przydarza się w wielu miastach, że kładzie się bardzo cienką warstwę asfaltu, która tak naprawdę wyrównuje nam problem, ale go wcale nie rozwiązuje. I w przypadku pierwszej awarii wodociągowej pojawiają się wstawki, dziury, zapadliska.
Które niszczą efekt, który może być trwały w momencie, gdy przygotowujemy i realizujemy projekt tak, jak zrealizowaliśmy go na ulicy Grunwaldzkiej, gdzie praktycznie cała infrastruktura podziemna jest nowa i powinna starczyć również na co najmniej pół wieku. Bardzo nam zależało, żeby Śródmieście Jaworzna po przeprowadzeniu tego remontu było przede wszystkim ładniejsze i bardziej przyjazne dla mieszkańców, nie dla samochodów, ponieważ samochody znajdą sobie miejsce. Stworzyliśmy bardzo dużo miejsc parkingowych przy realizacji tego projektu, choć z premedytacją utrudniliśmy w znaczny sposób to, by samochody nie ingerowały w obecny ciąg ulicy Grunwaldzkiej. To jest miejsce głównie dla pieszych, którzy mają tam się czuć swobodnie, bezpiecznie. A w rejonie byłej ulicy Grunwaldzkiej przy cechu stworzyliśmy również elementy związane z małą architekturą, z przestrzenią publiczną, z zieleńcem zagospodarowanej wysokiej jakości zielenią, z ławeczkami, tak żeby można było w tej centralnej części miasta znaleźć również miejsce dla siebie, żeby można było przyjść, spotkać, odpocząć.
Miasto twarzą do autostrady to największy w historii Jaworzna projekt drogowy. Jego głównym celem jest podniesienie atrakcyjności inwestycyjnej miasta poprzez umożliwienie łatwego, szybkiego i bezkolizyjnego dostępu do autostrady A cztery i drogi ekspresowej S jeden oraz wzmocnienie układu drogowego śródmieścia. Wartość całego projektu wynosi aż trzysta sześćdziesiąt siedem milionów złotych. Jego realizacja została podzielona na etapy. Dwa z nich, w ramach których wybudowano trasę śródmiejską, już się zakończyły. Od początku realizacji projektu prezydent miasta duży nacisk położył na pozyskiwanie pieniędzy z zewnętrznych źródeł. Tylko na drugi etap Miasto twarzą do autostrady, którego wartość wyniosła sześćdziesiąt siedem milionów złotych, miasto pozyskało łącznie ponad pięćdziesiąt dwa miliony dofinansowania.
Może nie wszyscy w Polsce, ale ja mówię, że wszyscy w Polsce pewnie wiedzą, że dla Jaworzna ten projekt Miasto Twarzą do Autostrady jest najważniejszy. I to jest kawałek tego projektu i e, no, trzeba ryzykować czasami przy, przy pozyskiwaniu środków europejskich, akurat tutaj i, i w większości przypadków, jeszcze raz powtórzę, to się opłaca. Na koniec no tylko trzeba przejść przez ten trudny okres, kiedy się okazuje, że droga kosztuje sześćdziesiąt osiem, a mamy dwadzieścia czy trzydzieści dofinansowania. W tej chwili jest pięćdziesiąt, czyli to jest naprawdę super wynik i gratuluję tej determinacji.
dziewięć milionów złotych, które przeznaczyliśmy na wsparcie dla Jaworzna, na skończenie tej drogi. To dla nas również duże wydarzenie, bo takich dróg brakuje w województwie. To jest bardzo duże wydarzenie dla Jaworzna, dla województwa i myślę, że pieniądze, które są z R P O, które są w naszej dyspozycji, są dostępne dla wszystkich.
Twarzą do autostrady.
Cieszę się, że Jaworzno z tego korzysta i że będzie korzystało i takich pomysłów, i takie pomysły będziemy wspierali na pewno.
Cieszę się, że jesteśmy w Jaworznie na stałe, bo to już jest trzeci odcinek tej obwodnicy. No i Teraz żeśmy wygrali następny, także myślę, że jeszcze chwilę zostaniemy.
Przypomnijmy sobie, jak przebiegały prace remontowe. Zaczynamy od kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Czwarty etap projektu Miasto Twarzą do Autostrady wszedł w decydującą fazę realizacji. Zamknięty został główny odcinek ulicy Grunwaldzkiej, który zostanie przystosowany do ruchu dwukierunkowego oraz do komercjalizacji śródmieścia. Głównym założeniem jest ograniczenie ruchu samochodów w ścisłym centrum i promowanie łatwo dostępnej komunikacji publicznej, pieszej i rowerowej. W tym celu, pomimo zachowania dotychczasowej szerokości jezdni, zostaną wprowadzone elementy spowalniające ruch, jak przebrukowania kostką granitową na dojeździe do skrzyżowań, na przykład na skrzyżowaniu Paderewskiego i Królowej Jadwigi, na ulicy Pocztowej oraz w rejonie budynku Urzędu Miejskiego przy Placu Gwarków. Dodatkowo w ulicy Grunwaldzkiej zostanie zabudowana kanalizacja sanitarna, deszczowa, wodociąg dużej średnicy. Nawierzchnie chodników w ulicy Grunwaldzkiej zostaną wykonane z takiego samego materiału jak na ulicy Królowej Jadwigi, czyli z granitu strzegomskiego. W ciągu dwóch najbliższych miesięcy powstanie rondo przy ulicy Królowej Jadwigi i Kolejowej. Główne prace związane z czwartym etapem projektu Miasto Twarzą do Autostrady prowadzone są w centrum na ulicy Grunwaldzkiej. Aktualnie wykonywane jest przyłączenie ulicy Królowej Jadwigi do ronda przed halą. Odbywa się to w miejscu, w którym dwa tygodnie temu wyburzono jeden z budynków. Pozwoli to przy następnej zmianie organizacji ruchu zamknąć fragment ulicy Grunwaldzkiej przy cmentarzu.
W tym momencie mamy na celu powiązanie nowego układu ulicy Nowokolejowej do starego ciągu ulicy Królowej Jadwigi. Wykonujemy w tym momencie tutaj prace ziemne, jest to profilowanie podłoża i przygotowujemy się do wykonania warstwy stabilizowanej cementem. Następnie będą układane te poszczególne warstwy konstrukcyjne, o których mówiłem wcześniej. Ma to spowodować przekierowanie ruchu tutaj na ten ciąg komunikacyjny, a tym samym możliwość kontynuowania robót na odcinku ulicy Grunwaldzkiej przy cmentarzu.
Wykonawcy przygotowują się także do przebudowy kanalizacji i wodociągów. Na jednej stronie jezdni budowlańcy wykonują wykop, w którym zostaną umiejscowione rury i infrastruktura techniczna.
Praktycznie na całym odcinku i starego śladu ulicy Grunwaldzkiej i na nowym śladzie układu komunikacyjnego jest układana infrastruktura podziemna, to jest kanalizacja deszczowa, po części wymieniana jest kanalizacja sanitarna ogólnospławna, wykonywane są nowe kanalizacje teletechniczne i wodociągowe. Wykopy są tutaj nieodzowne, tutaj wykopy są do głębokości trzy i pół metra.
Wykonywane są prace przy zasypywaniu przejścia podziemnego na wysokości ulicy Mickiewicza.
W zakresie naszych robót jest zlikwidowanie tego przejścia podziemnego. Wykonujemy to w technologii poprzez zrzuc- zrzucenie stropu i wykonanie i zasypanie wolnej, przestrz- wolnej przestrzeni z zagęszczeniem.
Pojawiają się pytania o wytrzymałość nowo budowanej drogi. Według danych projektanta wytrzymałość wynosi sto kiloniutonów na oś, czyli dziesięć ton.
Konstrukcja na tym odcinku jest wzmocniona za pomocą materaca. Materaca to jest geowłókniny, geosiatki o sztywnych węzłach, która, w którą zawinięte jest kruszywo łamane o grubości trzydzieści centymetrów. Ma to zapobiegać wszelkim deformacjom, jakie mogły powstać w ciągu eksploatacji tej drogi. Powyżej znajduje się warstwa mrozochronna, warstwa podbudowy pomocniczej z kruszywa łamanego i trzy warstwy bitumiczne, to jest podbudowa wiążąca i warstwa ścieralna.
Z tygodnia na tydzień widać postępy przy pracach budowlanych związanych z modernizacją ulicy Grunwaldzkiej w centrum miasta. Przed halą widowiskowo-sportową widać już zarys nowej drogi. Na rondzie oraz na odcinkach ulicy Nowokolejowej trwają intensywne prace brukarskie. Na początku czerwca zostaną ułożone warstwy asfaltu. Pozwoli to na połączenie tej ulicy z Grunwaldzką i Królowej Jadwigi. Na odcinku pomiędzy ulicą Mickiewicza a Urzędem Miejskim zakończyły się najcięższe prace. Główne ciągi kanalizacji zostały zainstalowane i zakopane. Na ulicy Królowej Jadwigi trwają ostatnie prace brukarskie. Od strony ulicy Olszewskiego wykonywana jest podbudowa pod jeden z pasów ruchu, natomiast pojazdy poruszają się drugą stroną ulicy ze starą nawierzchnią.
Jak widać za naszymi plecami miasto się mocno przeobraża. Czwarty etap, etap obejmujący śródmieście miasta, które, który zmieni układ komunikacyjny w centrum, odciąży miasto od ciężkiego ruchu kołowego, skameralizuje ruch, no i przede wszystkim również wprowadzi element ładnego, eleganckiego układu drogowego.
Jakie korzyści przyniesie mieszkańcom?
Tak jak powiedziałem, odciążenie ruchu pojazdów ciężkich spowoduje, że bezpiecznie będzie się można poruszać w centrum miasta pieszo, rowerami, samochodami osobowymi. Wykonanie czwartego etapu pozwoli na realizację kolejnego poważnego zadania, przebudowy naszego rynku. Jest moim marzeniem, żeby nasz rynek, nasze miasto w pełni zdobił, żeby był elegancki, przyjazny. I ten projekt Miasto Twarzą do Autostrady dla, na czwarty etap właśnie takie szanse stwarza.